Cześć, dzień dobry. Spotkamy się na czytaniu Wyrocznia Siedmiu Energii i tasuję. To będzie karta dnia. Zew muzy. Zew muzy trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. E, twórcza ekspresja, e, bycie w przepływie kreatywności, dostrajanie się do inspiracji, pozwalanie na kreatywność bez zakłopotania, pisanie i prowadzenie dziennika jako sposobu połączenia. Kiedy poczujesz zew muzy, zostaniesz zaproszony do tworzenia bycia artystą, choreografem swojego życia, e, służącym w imieniu wielkiego artysty, boskiego źródła. Choć proces ten wydaje się bardzo osobisty, twoje ego i samoidentyfikacja są, jak na ironię, najbardziej niepotrzebnymi elementami tego równania. Chociaż możesz sądzić, że posiadasz na magię swojej kreatywności, czy naprawdę możesz powiedzieć, że jesteś źródłem inspiracji? Podobnie jak duch geniusza z karty dwadzieścia dziewięć, wyobraź sobie swoją kreatywność wywodzącą się z innego przewodnika duchowego muzy. Tak jak geniusz musi współpracować z swoim intelektem, tak muza potrzebuje, abyś otworzył swoje serce i pozwolił magii przepływać przez twoją intuicję i emocje. Przestań postrzegać siebie jako centrum procesu, a zamiast tego postrzegaj siebie jako partnera w twórczym tańcu. Czasem możesz być wewnątrz muzyki i uczuć historii i jej ekspresji. Innym razem patrzysz z boku, obserwując, jak wszystko płynie z nieznanego, ale głębokiego, intymnego źródła. Dziś twoja muza wzywa cię do bycia kanałem i umożliwienia przepływu przez ciebie twórczej energii, energii emocji. Czeka na głos, imię, kształt lub kolor. Piszesz dziennik? Zakończ ten projekt, zacznij coś nowego. Maluj, śpiewaj, tańcz i nie martw się, gdzie to wyląduje. Ma dla ciebie włas-, ma, ma dla ciebie własny plan. Twoja muza wie, dokąd to wszystko zmierza. Dla ciebie wielka magia polega na odpowiedzi na to wezwanie. Czyli wielka muza to jest jakby, yy, yy, jakby twój przewodnik, czyli twoja wewnętrzna prawda, yy, która cię prowadzi, czyli można znaleźć autorytet na zewnątrz yy, lub posiłkować się tylko autorytetem, albo można znaleźć wewnętrzną muzę wewnątrz yy, każdego yy, z nas, czyli energię, która będzie nas prowadziła, czyli najpierw musimy sprawdzić, czy ta energia prowadzi nas do dobrego czy złego, a później możemy podążać yy, trasą wyznaczoną przez nas w, yy, pod przewodnictwem wewnętrznego źródła, czyli połączenia z energią, yy, po to tylko, aby yy, dotrzeć do momentu, w którym yy, przestaniemy jakby yy, Potrzebować zewnętrznych autorytetów, potrzebować zewnętrznych prawd, by samodzielnie stąpać po ziemi, czyli człowiek, który zaczyna rozwój osobisty, musi posiłkować się ludźmi na zewnątrz, żeby ocenić, która, który wariant rzeczywistości jest najbardziej, najbardziej podobny do człowieka tego zainteresowanego. Później, kontaktując się coraz głębiej w rozwoju osobistym z wewnętrzną prawdą, nie potrzebujemy już żadnych przewodników, pomocników i tak w ten sposób buduje się jakby niezależność od świata zewnętrznego, od czynników zewnętrznych i od sytuacji na zewnątrz. Czyli tak jak uczy rozwój osobisty, nieważne czy jest krach na, na giełdzie, e, jakieś e, wojny polityczne, e, wewnętrzna prawda prowadzi cię zawsze ku najwyższemu dobru, czyli bez względu na okoliczności zawsze jesteś w stanie wytrzymać pod względem psychiki, czyli prężność psychiczna oraz to wszystko, co wiąże się z prężnością psychiczną, jest jakby kwintesencją, czyli podsumowaniem tego, co dotychczas udało Ci się doświadczyć i przetransformować to na dobrą stronę. Czyli zawsze każde wydarzenia transformujemy na dobrą stronę, a złe strony odrzucamy. Do usłyszenia, bye.